Huk, błysk, płomień, szok. Głucha cisza mózg do bólu wierci. Nad lotniskiem smoleńskim przemknął anioł śmierci. Pasażerom Tupolewa przyniósł upominek, a w Katyniu już szepczą wieczny odpoczynek. Zgrzyt łamanych skrzydeł dreszczem przeszył las. Zamiast deszczu polska krew zrosiła piach. Polska bez prezydenta! Zginęli wszyscy. Świat obiegła wieść, ofiar dziewięćdziesiąt sześć. Cyfra zasłoną milczenia śmierć otuliła okrutną. O usta, których już nie ma, jakże wam krzykiem wybuchnąć? Czytamy rejestr smoleński, imiona martwe wyrazy. Ciała przeżarte cierpieniem, sztywne, zimne i nieme. O jakże strasznym zrządzeniem przyszło wam runąć w tę ziemię. W dni nasze kruche i drżące, niech wspólny los nas ogarnie. Ostatni krzyk konających trwa nad smoleńską darnią. Katyń, Smoleńsk, płaczą lasy, płaczą lasy, zbłąkana mgła w ciszy łka. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego dla Polski dziejowy znak. Lechowy kwiat dołączył do krewnych sprzed siedemdziesięciu lat.
Niech po ofiarach trwały ślad zostanie. Opamiętanie, opamiętanie.